Gdy myślimy o najbrutalniejszej wojnie w historii Europy, wielu od razu przychodzi na myśl pierwsza lub druga wojna światowa, może także brutalne kampanie Napoleona. Jednak istnieje konflikt, który przewyższa wszystkie inne i pochłonął około jednej trzeciej całej populacji Niemiec. Dla porównania, w drugiej wojnie światowej było to mniej niż dziesięć procent. Nie było rodzin, które nie opłakiwałyby poległych w tamtych czasach. Konflikt przetoczył się przez Europę jak niepowstrzymany huragan, wciągając w swój wir nie tylko królestwa i imperia, ale także miliony niewinnych ludzi. Rzadko kiedy możemy zaobserwować takie zdziczenie i ekstremalną brutalność wśród ludności jak wtedy. Oczywiście mowa o wojnie trzydziestoletniej, najbrutalniejszej wojnie, jaką Europa prawdopodobnie przeżyła w całej swojej historii. Ale jak doszło do tego konfliktu? Dlaczego był on prowadzony tak brutalnie i dlaczego zapoczątkował zupełnie nową epokę w Europie? Na te wszystkie pytania odpowiemy w dzisiejszym filmie. Przyjrzyjmy się najpierw, jak doszło do tego konfliktu i jak stopniowo rozwijała się spirala przemocy. Europa na początku siedemnastego wieku była, mówiąc metaforycznie, beczką prochu. Największym punktem zapalnym były napięcia religijne. Tezy Marcina Lutra z tysiąc pięćset siedemnastego roku i późniejsze rozprzestrzenianie się protestantyzmu podważyły autorytet Kościoła rzymskokatolickiego i papieża. Doprowadziło to do znacznych napięć między zwolennikami nowych protestanckich wyznań a katolikami, co jeszcze bardziej zaostrzyła kontrreformacja pod przewodnictwem papieża Pawła trzeciego. Konflikty religijne zostały dodatkowo zaostrzone przez skomplikowane struktury polityczne w Europie. Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego, luźna federacja setek księstw, wolnych miast i innych terytoriów było szczególnie podatne na konflikty. Cesarz Imperium, zazwyczaj z domu Habsburgów, był katolikiem i często wchodził w konflikt z protestanckimi książętami w obrębie cesarstwa. Wkrótce miało dojść do kulminacji tych napięć. Religijne i polityczne konflikty w Świętym Cesarstwie Rzymskim zostały dodatkowo skomplikowane przez rywalizację między wielkimi mocarstwami europejskimi, takimi jak Francja, Hiszpania, Szwecja i Dania. Mocarstwa te dążyły do wzmocnienia swojej pozycji w Europie, jednocześnie osłabiając swoich rywali. Co więcej, sytuacja gospodarcza i społeczna była katastrofalna już przed wojną. Spowodowały ją ekstremalnie wysoka inflacja, częściowo wywołana napływem srebra z Nowego Świata, coroczne nieurodzaje niedobory żywności i niepokoje społeczne. Powtarzały się powstania chłopskie i zamieszki w miastach. Jednak wszystkie te wydarzenia miały zostać znacznie przewyższone przez to, co rozpoczęło się w tysiąc sześćset osiemnastym roku. Spójrzmy na Czechy, jeden z największych obszarów Świętego Cesarstwa Rzymskiego narodu niemieckiego. Czechy były jednym z tych regionów, gdzie protestantyzm zyskał przewagę. Około dziewięćdziesiąt procent ludności wyznawało nowe wyznanie. Mimo to nadal rządził katolik, król Czech Ferdynand drugi, który jednocześnie był cesarzem całego Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Wielu szlachciców w Czechach uznało to za afront i poczuło zagrożenie dla swojej wolności religijnej. Aby wyrazić swój gniew, wyrzucili kilku jego urzędników przez okna Zamku Praskiego. Był to tak zwany defenestracja praska. Dla cesarza było to oczywiście niesłychane upokorzenie, a teraz bał się, że straci Czechy na rzecz protestantów. Musimy przy tym wziąć pod uwagę, że Czechy zawsze były języczkiem uwagi. Cesarze byli wybierani przez siedmiu elektorów. Brandenburgia, Saksonia i Palatynat zawsze były protestanckie, podczas gdy trzej książęta duchowni z Kolonii, Trewiru i Moguncji byli katolikami. Oznaczało to, że jeśli Czechy miałyby stać się protestanckie, cesarz straciłby swoją władzę. Zareagował więc skrajną przemocą na powstania w Czechach. Założył Ligę Katolicką i sprzymierzył się z Maksymilianem, księciem Bawarii oraz głęboko katolickim królem Hiszpanii. Wspólnie zebrali ogromną armię, aby odzyskać Czechy. Doszło do pierwszej wielkiej bitwy wojny, bitwy na Białej Górze, w której odzyskali Czechy. Jednak skutki defenestracji praskiej pogłębiły podziały między wyznaniami i zwiększyły przepaść między Ferdynandem drugim a protestanckimi książętami, z których wielu teraz obawiało się o swoją władzę i utworzyło sojusz przeciwny, Unię Protestancką. Inne państwa europejskie również zobaczyły w tym swoją szansę na uwolnienie się spod dominacji Habsburgów, którzy od prawie dwóch stuleci zasiadali na tronie Świętego Cesarstwa Rzymskiego narodu niemieckiego i rządzili także w Hiszpanii i Niderlandach. Mamy tu więc jednocześnie wojnę między różnymi częściami Świętego Cesarstwa Rzymskiego, ale także konflikt między różnymi państwami Europy. Protestanci wezwali wtedy na pomoc za granicę. Najpierw do konfliktu przyłączył się król Danii, a później także Szwecja i Francja.
Francja, mimo że była katolicka, chętnie ograniczyłaby potęgę Habsburgów. Widzimy więc, że nie było wyraźnych linii podziału między różnymi stronami. I tak konflikt stopniowo rozprzestrzeniał się poza granice dzisiejszych Niemiec. Nowe armie inwazyjne wciąż nadciągały, niszcząc regiony doszczętnie. Konflikt jest oczywiście zbyt rozległy, aby omówić go w jednym filmie, dlatego oto krótkie streszczenie. Najpierw Liga Katolicka triumfowała w Czechach, to jednak sprowokowało Christiana czwartego, króla Danii, do działania. Niezwykle bogaty władca zebrał ogromną armię i spustoszył katolickie ziemie Niemiec z północy na południe. Dopiero w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku został ostatecznie pokonany. Krótko potem wojnę rozpoczął król Szwecji. On także przemaszerował, łupiąc przez ziemię, i odnosił znaczące zwycięstwa nad katolikami, ale ostatecznie zginął w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku w bitwie pod Lützen. Po tym Francja aktywnie wkroczyła do wojny, prowadząc nową armię inwazyjną przez Niemcy, co doprowadziło do kolejnych brutalnych bitew. W międzyczasie książęta i królowie Świętego Cesarstwa Rzymskiego walczyli ze sobą, a katolickie armie wielokrotnie plądrowały Niemcy. Dopiero w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku wszystkie strony konfliktu były tak wyczerpane dziesięcioleciami wojny, że zaczęły szukać pokoju. Posłowie z walczących krajów zebrali się w Münster i Osnabrück, aby negocjować pokój. Jednak negocjacje te trwały jeszcze pięć długich lat, podczas których wojna trwała nieprzerwanie. Oznaczało to, że to, co dziś zostało uzgodnione, mogło jutro stać się nieaktualne, ponieważ sytuacja na polu bitwy stale się zmieniała. To sprawiło, że proces pokojowy był niezwykle trudny. Jednak w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku zawarto pokój westfalski, który miał zapewnić trwały pokój. Pokój ograniczył władzę cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego narodu niemieckiego i podkreślił wolność religijną poszczególnych państw w obrębie imperium. Niepodległość Niderlandów i Szwajcarii została potwierdzona przez wszystkie strony, a Szwecja i Francja zyskały nowe terytoria oraz znacznie zwiększyły swoją potęgę. Największymi przegranymi byli przede wszystkim cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego i Hiszpania. Największym zwycięzcą była przede wszystkim Francja, która w ten sposób stworzyła podstawy swojego późniejszego awansu do rangi wielkiej potęgi. Pokój westfalski jest dziś często uważany za narodziny nowoczesnego systemu państwowego. Położył fundamenty pod koncepcję suwerennych państw i prawo międzynarodowe.
Traktaty ustanowiły nową równowagę sił w Europie, która trwała aż do powstania Napoleona. Ale dlaczego wojna była tak wyjątkowo brutalna? Jednym z oczywistych powodów była sama wojna i jej niezliczone bitwy. Jednak znaczna część ludności zginęła z innych przyczyn. Na pierwszym miejscu były klęski głodu i niedobory żywności. Powtarzające się przemarsze armii, grabież i niszczenie pól i plonów prowadziły do powszechnych klęsk głodu. Rolnictwo zostało poważnie dotknięte, ponieważ wielu chłopów walczyło na wojnie, co sprawiło, że zaopatrzenie w podstawowe artykuły spożywcze stało się bardzo niepewne. Te warunki, w połączeniu z kiepską higieną, zatłoczonymi obozami i przemieszczaniem się dużych grup ludzi, sprzyjały również rozprzestrzenianiu się chorób, takich jak dżuma, tyfus i czerwonka. Epidemie te dodatkowo dziesiątkowały ludność. Ponadto gospodarka w wielu częściach Niemiec całkowicie się załamała. Miasta i wsie zostały zniszczone, szlaki handlowe przerwane, a produkcja gospodarcza w wielu miejscach całkowicie zanikła. Doprowadziło to do jeszcze większej biedy i nędzy. Ostatecznie z około osiemnastu milionów mieszkańców Świętego Cesarstwa Rzymskiego prawdopodobnie zginęło więcej niż jedna trzecia. Niektórzy historycy mówią nawet o prawie połowie. Europa potrzebowała dziesięcioleci, aby podnieść się po tym konflikcie.